Witam Was, moi kochani. Dzisiaj sprawdzimy, które znaki zodiaku mogą liczyć na sukces finansowy w miesiącu grudniu. Wylosowane dla Was karty to czwóreczka kielichów, moi kochani, dziesiątka buław oraz rycerz mieczy. Moi drodzy, ten układ mówi o wyjściu z blokad, przełamaniu zastoju i odważnych krokach w stronę pieniędzy, które pojawiają się dzięki determinacji, szybkim decyzjom i chwytaniu okazji, zanim zrobi to ktoś. Moi drodzy, czwórka kielichów pokazuje okres zniechęcenia, braku wiary w to, że coś może się zmienić albo dosłownie niedostrzeganie pewnego rodzaju szans. Z kolei 10 buław mówi o ciężkiej pracy, obowiązkach, przeciążeniu, ale również o nagrodzie, która czeka tuż za progiem. Natomiast rycerz mieczy, moi kochani, to tempo, odwaga, walka o swoje i przedstawianie warunków, które wreszcie przynoszą Wam efekt. Dlatego ten grudzień to wyjście z marazmu, uderzenie w przód i finansowy zwrot, który jest konsekwencją szybkiego działania. Moi drodzy, pierwsza karta, czyli czwórka kielichów, to moment, w którym ktoś nie widzi drzwi, które już są otwarte. Dlatego w finansach oznacza to ofertę, którą łatwo przeoczyć, albo szansę, która wygląda zbyt zwyczajnie, by ją po prostu docenić. Ta energia właściwie najmocniej rezonuje z rybami. Dlatego ryby często wchodzą w fazę zniechęcenia, ale w grudniu pojawi się możliwość poprawy finansów, dodatkowy projekt, zlecenie, propozycja współpracy lub coś, co ktoś i Wam po prostu poda na tacy. Wystarczy to zauważyć. Z kolei, moi drodzy, czwórka kielichów silnie też łączy się również z rakiem, tak? Tutaj raki także mogą być tak zmęczone ostatnimi miesiącami, że nie dostrzegacie pewnego rodzaju propozycji, która poprawia wasze finanse. Jednak grudzień daje wam impuls, moje drogie raki. Jeśli ruszycie, odważycie się, przyjmiecie pomoc lub ofertę, pieniądze zaczną do was płynąć. Dalej, druga karta, moi drodzy, to jest 10 buław. Tutaj mamy pewnego rodzaju na obrazie zmęczenie, przepracowanie, ale też nagrodę za ogromny wysiłek. 10 buław jest mocno powiązana z energią ognia, dlatego najmocniej wskazuje na szczelce. Dlatego szczelce w grudniu możecie dostać awans, premię albo, moi drodzy, przełomowy kontrakt, który odczaruje cały rok wysiłku. To moment, w którym wypłaca się wszystko, co do tej pory było pod górę. 10 buław mówi również o lwie, tak? Bo upór lwów i ambicja przynoszą konkretne finansowe efekty. Lew może wygrać dzięki konsekwencji, niedopuszczaniu i doprowadzeniu rzeczy do końca. Tutaj mogą pojawić się dodatkowe pieniądze, wyrównania jakieś do wypłat lub duże zlecenia. Z kolei trzecia karta jako rycerz mieczy, moi drodzy, to jest oczywiście wojownik. Wojownik nowych możliwości, szybkich decyzji, śmiałości oraz komunikacji. Rozmowy, negocjacje, które przynoszą po prostu przełom.
Dlatego rycerz mieczy bezpośrednio łączy się z powietrzną energią bliźniąt. To dla Was właśnie, moi kochane bliźniątka, grudzień może być czasem błyskawicznej propozycji zmiany pracy, podpisania umowy albo nagłego przełomu finansowego. Rycerz mieczy wzmacnia również, moi drodzy, wodniki, które w grudniu będą działały szybciej i właściwie bardziej, właściwie szybciej niż inni i dzięki temu zdobędziecie to, czego inni nawet nie zauważą. Wodniki mogą naprawdę wygrać swoją wiedzą, informacją, kontaktem lub mobilnością. Moi drodzy, podsumowując, sukces finansowy w grudniu według tych kart, według tego rozkładu czwórki kielichów, dziesiątki buław, moi drodzy, i rycerza mieczy, możecie przede wszystkim liczyć, mogą na szczęście finansowe mogą liczyć takie znaki jak ryby, raki, szczelce, lwy oraz bliźnięta oraz wodniki. Ale, moi drodzy, z tej szóstki według mnie najmocniej świecą ryby, raki, szczelce, lwy oraz bliźnięta. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do usłyszenia.